Oficjalne obchody tego wyjątkowego jubileuszu rozpoczęły się od otwarcia wystawy w Książnicy Beskidzkiej, połączonej z promocją książki o Bielskiej Straży Pożarnej.
I mnóstwo i nieraz można powiedzieć zawodów dosyć odległych od, od pożarnictwa, a jednak ci ludzie stawali w szeregach tej ochotniczej.
W piątek w Bielskim Centrum Kultury odbyła się Akademia, w której udział wzięły osoby związane z Bielską Strażą Pożarną oraz przedstawiciele władz wojewódzkich i samorządowych.
Minąć. Witam bardzo serdecznie.
Uroczystość była doskonałą okazją do przypomnienia historii Bielskiej Straży, a także ukazania zmian, jakie zachodziły na przestrzeni lat.
Witam przedstawicieli mediów. Witam bardzo serdecznie wszystkich członków Ochotniczej Straży Pożarnej oraz strażaków Państwowej Straży Pożarnej.
W Bielskim Centrum Kultury zaprezentowano film poświęcony Straży Pożarnej w Bielsku-Białej.
Witam byłych komendantów wojewódzkich, rejonowych.
W trakcie Akademii wręczono odznaczenia, awanse i wyróżnienia. W dalszej części uroczystości głos zabrali licznie zaproszeni goście, a wśród nich nadbrygadier Marek Rączka, śląski komendant wojewódzki P S P oraz Andrzej Płonka, starosta bielski.
Chciałbym wszystkim podziękować, szczególnie strażakom z Bielska za tą pracę, za stałe rozwijanie tego systemu, za udział w tych działaniach, druhom ochotnikom za współpracę, bo to też jest bardzo ważna siła w tej naszej działalności. Wszystkim sympatykom Bielskiej Straży w imieniu własnym i całego kierownictwa Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach serdecznie dziękuję.
Z okazji jubileuszu stopięćdziesięciolecia Bielskiej Straży Pożarnej w imieniu własnym przewodniczącego Rady Powiatu Bielskiego Romana Migdała, samorządowców Powiatu Bielskiego, wójtów, burmistrzów, radnych gminnych i powiatowych przekazuję najserdeczniejsze pozdrowienia i gratulacje. Składam Wam, szanowny druhny i druhowie, rycerze świętego Floriana, a także kilku pokoleniom Waszych przodków, wyrazy najwyższego szacunku i uznania.
Szef delegacji strażaków z Wolfsburga wręczył na ręce komendanta Adama Caputy upominki.
fünfzigjährige Jubiläum als Erinnerung an die Feuerwehr Wolfsburg. Erste Jahre ab achten Juni.
Chodzi przede wszystkim o puchar, Puchar Straży Pożarnej z Wolfsburga z
Wieczór uświetnił występ artystów związanych z Bielskim Centrum Kultury.
W sobotę na terenie całego miasta odbywały się pokazy strażackie oraz koncerty orkiestr dętych.
Główne obchody stupięćdziesięciolecia Straży odbyły się w niedzielę na Placu Ratuszowym. Oficjalną uroczystość zainaugurowała msza święta w intencji wszystkich strażaków. Po mszy pododdziały i zgromadzeni goście w towarzystwie orkiestry dętej przemaszerowali pod bielski ratusz. Tam po oficjalnym powitaniu gości, złożeniu raportu i podniesieniu flagi nastąpiło wręczenie strażakom najwyższych odznaczeń państwowych oraz resortowych, awansów na wyższe stopnie służbowe, a także wyróżnień. Oficjalną część obchodów zakończyła defilada pododdziałów, którą tworzyli strażacy z Komendy Miejskiej w Bielsku-Białej, druhowie z O S P oraz żołnierze z osiemnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego. Po defiladzie nad głowami wszystkich zgromadzonych przeleciały samoloty pożarnicze Dromader. Następnie obok Urzędu Miasta zorganizowano festyn strażacki z mnóstwem atrakcji. Były pokazy w wykonaniu strażaków i innych służb ratowniczych, wystawy sprzętu pożarniczego oraz konkursy i zabawy. Przez cały czas trwania obchodów prezentowana była wystawa zabytkowych i współczesnych pojazdów pożarniczych. Wszystkim, którzy tego dnia zawitali na plac ratuszowy, czas umilał koncert orkiestry dętej z Wilamowic.
Wielu młodych ludzi chce zostać albo lotnikami, albo strażakami. Nie, nie miałem takich, powiedzmy, jakichś ciągot, chociaż muszę powiedzieć, że dzisiaj patrząc z perspektywy dorosłego człowieka, myślę, że to piękna służba.
Właśnie, strażacy to ta grupa, która cieszy się chyba największym zaufaniem społeczeństwa. Panie prezydencie, dlaczego?
No to myślę, że są dwa powody. Pierwsze, że nie bawią się w politykę, a to jest chyba podstawowa sprawa. Wiadomo, że polityka u nas ma bardzo niskie notowania, ale myślę, że przede wszystkim, przede wszystkim dlatego, że strażacy są dzisiaj tą formacją, która pierwsza jest w wielu wszystkich niedobrych, nieszczęśliwych wydarzeniach. Dzisiaj strażacy to już nie jest tylko gaszenie pożarów, to jest około dwadzieścia pięć procent tylko działalności dzisiaj Straży Pożarnej. Dzisiaj wszystkie kataklizmy, wszystkie Jakie są wypadki drogowe, kataklizmy budowlane, powodzie, to tam jednak są pierwsi i, i ostatni to są strażacy.
Strażak to jest pewna misja, bo tak to widzę. Jeżeli nie przesiąknie się tą potrzebą udzielania pomocy drugiemu człowiekowi, nie można być dobrym strażakiem. I ja tak bym chyba to określił, że to jest misja, oczywiście podparta odpowiednim przygotowaniem, wyszkoleniem, podparta wyposażeniem w odpowiedni sprzęt i urządzenia niezbędne do ratowania. I to jest taka, taka myślę, pewna misja połączona, połączona z tym, co można, co pozwala, aby tą misję można było realizować.
Co jest najtrudniejszego w pełnieniu tej służby?
Ja myślę, że to jest ta odpowiedzialność, bo jednak strażak, wyjeżdżając do tych działań, musi zadziałać tak, żeby komuś pomóc, uratować jak największe, największą ilość tego mienia, które jest zagrożone. I myślę, że to jest największym problemem właśnie strażaków, to takie obciążenie. I to obciążenie e, jednak się ukazuje, ci ludzie po latach służby e, w straży pożarnej jednak są ludźmi albo o bardzo mocnych charakterach i do końca życia im to zostaje, albo ludzi częściowo wypalonych, bo jednak ten stres przy tych zdarzeniach jest bardzo duży.
Panie komendancie, sto pięćdziesiąt lat Straży Pożarnej w Bielsku-Białej to piękny jubileusz i to także doskonała okazja do tego, aby troszeczkę powspominać. Panie komendancie, jak na przestrzeni ostatnich dwudziestu, dwudziestu pięciu lat zmieniała się Straż Pożarna?
No, jest to na pewno duża zmiana. Straż pożarna sprzed dwudziestu lat to straż pożarna zajmująca się przede wszystkim gaszeniem pożarów, w mniejszym zakresie pozostałymi działaniami. W tej chwili straż pożarna to profesjonalna służba ratownicza, która w tej chwili około dwadzieścia pięć procent gasi tylko pożary, natomiast pozostała liczba interwencji są to wszelakiego rodzaju inne działania związane z usuwaniem skutków wypadków drogowych, katastrof, powodzi, ratownictwo techniczne, chemiczne, ekologiczne. To też powoduje, że na przestrzeni tych dwudziestu lat nastąpił znaczący skok w wyposażeniu jednostek straży pożarnej, bo to już nie tylko samochody gaśnicze, ale samochody ratownictwa technicznego, chemicznego, ekologicznego. Także ten przeskok, ta zmiana zarówno zakresu działania Straży Pożarnej na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat i w konsekwencji zmiana wyposażenia jest bardzo widoczna i to świadczy właśnie o tym, jak następowała zmiana, jeśli chodzi o całokształt działań jednostek Straży Pożarnej.
Panie komendancie, jakie są cechy dobrego strażaka?
To na pewno osoba, która po pierwsze podejmuje swoją pracę, bo traktuje ją jako powołanie. Po drugie jest to osoba, która z pełnym zaangażowaniem podejmuje ten cały szeroki zakres działań, o których wspomniałem przed chwilą. No i po trzecie jest to osoba, która podejmując pracę jako strażak musi się liczyć z tym, że mogą się zdarzyć takie momenty, gdzie trzeba będzie ryzykować swoim życiem, zdrowiem, aby udzielić pomocy innej osobie.
Panie komendancie, chyba każda akcja, do której wyjeżdżają strażacy, na długo pozostaje w ich pamięci i wpływa na ich życie. Czy w pamięci pana komendanta zapisała się szczególnie jakaś akcja?
Takich akcji jest wiele. Myślę, że dla mnie jako kilkanaście lat temu oficera w byłej Komendzie Wojewódzkiej Straży Pożarnej w Bielsku-Białej takimi działaniami były działania podczas pamiętnej akcji powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdzie prowadziliśmy działania i koordynowałem działania na terenie obecnego powiatu oświęcimskiego. Tam te działania były naprawdę prowadzone w bardzo trudnym, trudnym momencie, w bardzo szerokim zakresie, połączone z ewakuacją, sprzętem pływającym ludzi, osób, mienia. Bardzo trudna, wymagająca akcja, która naprawdę wtedy pokazała, bo to były początki jakby Państwowej Straży Pożarnej, że jednak ta służba jest bardzo potrzebna i konieczna do niesienia skutecznej pomocy naszym mieszkańcom.
Jakie są atuty Bielskiej Straży Pożarnej? Co stanowi o jej sile?
No przede wszystkim ludzie. O tym mówię na każdym kroku, bo jest to, myślę, bardzo dobrze wyszkolona ekipa strażaków na terenie naszego, naszego miasta. Atuty nasze kolejne to na pewno baza lokalowa, która w tej chwili myślę, że jest w bardzo dobrym stanie, bo jest to nowy obiekt na ulicy Leszczyńskiej, nowy posterunek Straży Pożarnej w Czechowicach-Dziedzicach, częściowo wyremontowana i, i kontynuowany remont w roku bieżącym jednostki numer dwa w Bielsku-Białej przy ulicy Wapienickiej. Lokalizacja jednostek. Myślę, że sprzętowo też nie odbiegamy w znaczący sposób od innych jednostek, choć baza sprzętowa wymaga stałego uzupełnienia, wymiany, ale myślę, że są to te argumenty, czyli ludzie dobrze wyszkoleni, sprzęt dobry, baza lokalowa, wyposażenie, to jest to, co myślę jest naszym atutem.
Chyba każde dziecko w którymś etapie swojego dzieciństwa marzy o tym, żeby zostać strażakiem. Dlaczego pan komendant zdecydował się wybrać ten zawód?
Bo, może, bo moje marzenia z dzieciństwa udało się spełnić bardzo szybko. Ja już od dziesiątego roku życia byłem członkiem Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Bystrej i potem już kolejne szczeble, szczeble tej działalności społecznej. Byłem krótko naczelnikiem, prezesem O S P i później już po kolei szkoła, wtedy jeszcze chorążych pożarnictwa, studia w Szkole Głównej w Warszawie, studia podyplomowe. No i tak się poukładało, że moje marzenia z dzieciństwa, bo takie również miałem, udało się ziścić w pełni.
Strażakom życzymy wszelkiej pomyślności i dziękujemy za ich służbę.
Proszę zwrócić uwagę, że ratownik zabezpiecza poszkodowanego takim kocem termicznym. Ten koc jest z jednej strony srebrny, a z drugiej strony złoty.